Hello, oto ja, Daring Do i witam w trzeciej części pokazywania moich wyrobów ze szmatek kuchennych. Więc tak. Więc pierwszą rzeczą będzie mój wymyślony kucyk Green. Tak, ona ma już włosy z wełny. Taki długi ogon. I haha, prawda? Ma tutaj znaczek. Rainbow Dashowi zapomniałam znaczek namalować, ale tam nieważne. Oto jest Green. Drugi koń, którego właśnie teraz kończyłam, jest to Rainbow Dash. No, lepiej wygląda z tej strony. Czekajcie. No, myślę, że tak troszeczkę lepiej wygląda ta Rainbow Dash. Tutaj ma grzywę. Tu ma ogon. Są wszystkie kolory odpowiednie. Jest fioletowy, niebieski, żółty. Oto ona. To jest ma Rainbow Dash. No to dobra. No to są moje trzy kucyki. Postaram się zrobić jeszcze Twilight i Applejack. To są moje trzy kucyki z wełny i waty. No to żegnam was Daring Do w pierwszej części trzeciej moich wyrobów ze szmatek kuchennych.